Mamed Chalidow nie ma tatuaży. I kto jest groźniejszy? Wiadomo, że ja, bo mam tatuaże. Ten Chalidow to jest na strzała, prawdę mówiąc.
Przypadek chciał, że przy stoliku obok.
Mocne słowo.
Niedorzeczne rzeczy, na które zwracam uwagę podczas spotykania się z kimś. Jaki ma telefon i jak trzyma ten telefon.
Oj dobra, to są rage baity.
Zdradziłam męża w walentynki. To był mój najlepszy prezent.
O Jezus Maria, na Onecie to regularnie jakieś takie... Oni mają jakąś taką misję w tym.
A czy to dziwne, że on pod wieloma swoimi filmami musi naganiać na kursy online?
Ja ci wysyłam darmowy kurs. Do zobaczenia.
No tak, musieliśmy skręcić w tę furtkę.
Najpiękniejsze, najbardziej gorące kobiety na tym świecie lgną do mnie jak szpilki do magnesu i błagają o to, żebym zaciągnął je do łóżka. Jestem panem. Jestem królem.
Dla rozluźnienia obejrzymy sobie nowy materiał z kanału Pawła Paczula. To jest ten ziomek, który nagrywał o patodeweloperce i którego materiał też ostatnio oglądaliśmy o podcastach.
Witam, żółt Ligaratelków.
No i teraz też coś nagrał o jeśli chcesz stracić dziewczynę chłopaka, to słuchaj rad z internetu. Lecimy. Coś luźniejszego.
Jest jedna rzecz, dzięki której inni przestaną ci przerywać, gdy mówisz.
Dzień dobry! Już niedługo walentynki, więc warto zobaczyć, co o relacjach damsko-męskich ma do powiedzenia niezastąpiony internet.
Co daje taki tatuaż? O czym on świadczy? O czym? Że jestem delikatna, że jestem kobieca, że jestem czuła? Przecież nie. Przecież tatuaż u kobiety świadczy o czymś przeciwnym. Jestem agresywna.
Moja znajoma
O, rel? Rel. No to akurat się zgadza. No bo zobaczcie, połączmy kropki. Żeby mieć tatuaż, trzeba przez chwilę znosić ból tego tatuażu. To już jest pewna wskazówka, że ktoś jest jakiś... Yes.
ma tutaj taki tatuaż. Niby nic takiego, motylek. No właśnie, niby motylek, niby nic, a jej mąż dostał taki wpierdol
Dobra, no są też kategorie tatuaży. Jak ktoś ma jakąś całą wizję artystyczną tatuażu i tak sobie patrzysz na to i mówisz, dobra, no tutaj ktoś miał jakiś koncept, ale bez kitu, jak robią te ptaszki, kurwa, motylki czy inne tam nad dupą itp., to nie wiem, miałem takie wrażenie, że ktoś tak nie ma na to w ogóle konceptu i tak sobie p***nął coś, żeby było. Nie wiem, że tak, dobra, zrobię sobie tatuaż, bo wszyscy robią, to ja też sobie zrobię. A jaki? A nie wiem, kurwa, motylka. Rozróżniam to, że jak widzę, że ktoś ma jakiś koncept, że to wyraża osobowość, że jest jakąś częścią historii tej osoby, to on takie, okej, fajne, ale jak widzę takie jakieś randomowe rzeczy, że ktoś kurwa jak brudnopis już wygląda, bo ten po pijaku, tutaj kolega chciał coś przetestować, tutaj nie wiem, o spodobało mi się, bo mi się kojarzy kurwa z dzieciństwem, to też se zrobię, to mam takie, no trochę szacunku do własnego ciała, come on.
tak mocno, co prawda od chuliganów pod blokiem, ale
Więc czy kobiecie potrzebne są symbole, które mówią o tym, że jest niebezpieczna?
Przydałyby się symbole mówiące o tym, że jest kobieca.
Czyli pan
Nie no, z drugiej strony ten motylek nad dupą już ci trochę może powiedzieć o tej osobie, więc jak się z nim zaznajomisz, to możesz w sumie stwierdzić, czy chcesz dalej kontynuować tę znajomość, czy jednak motylek odfruwa, nie?
potrzebuje dowodu, że kobieta jest kobietą, bo inaczej sobie nie radzi. W porządku. Ale mam nadzieję, że gdy wychodzi na miasto, to zawsze ma w portfelu swój adres napisany na karteczce, bo jeśli nie, boję się o niego.
Bo tatuaż jest oznaką niebezpieczeństwa. Jeśli zobaczycie dwóch mężczyzn i jeden jest wytatuowany, a drugi nie, który wydaje wam się bardziej groźny?
Oho. Oho. To co?
Zobaczcie, ja mam
Oj, za dużo filmów oglądałem, gdzie było pokazane jakieś więzienie w Meksyku. Oj, tam to każdy miał, albo ten, Yakuza, nie? Też, oj Nie, no ja ogólnie jak widzę tatuaż, to mówię przestępca, nie? Ciekawe, kiedy go zamkną. Tylko czekam, aż coś ukradnie ze sklepu. Tak zawsze mocniej portfel trzymam.
tatuaże trochę, nie? Mamed Chalidow nie ma tatuaży. I kto jest groźniejszy? Wiadomo, że ja, bo mam tatuaże. Ten Chalidow to jest na strzała, prawdę mówiąc.
Przypadek <laughs> chciał, że przy stoliku obok usiadły trzy dziewczyny.
Mocne słowa.
Więc mówię, panowie, uwaga! I pytam tej dziewczyny. Cześć, cześć, cześć.
Oho.
Masz bardzo dużo tatuaży.
Oho.
Jak zaczęłaś pierwsze tatuaże robić? A wiecie, miałam nieporozumienia z mamą, trudności w domu i zrobiłam sobie tatuaż.
Czyli wyraz buntu.
Tak właśnie często zaczynają się tatuaże, kiedy jest wiek buntu.
Proszę Państwa, sprawa jest poważna.
O, no i się zgadza, no tak.
Ten człowiek ma badania udokumentowane na przykładzie jednej osoby. To są bardzo poważne badania. Powinien je wziąć i zawieść. Na przykład tutaj.
Bo kobiety traktują to jako ozdoba. To jest coś, co ma je upiększyć. Upiększa je tylko w ich oczach, bo zrobienie tatuażu, czyli wprowadzanie tuszu pod skórę, nie jest żadnym upiększaniem.
Kobiecie się podoba, a komu ma się podobać? No bądźmy uczciwi, no jemu ma się podobać. Ja nie wiem, jak on ma na imię, nawet nie chce mi się tego sprawdzać.
Inaczej. Są takie tatuaże, że masz takie mech, ale no, mogą być takie, które w jakiś sposób podkreślają, nie wiem, urodę czy coś takiego. Poza tym, no nie wiem, no okej, no tutaj wprowadzasz tusz pod skórę, ale no równie dobrze kobiety w formie makijażu nakładają dużo na skórę, nie? I kumam, że to różnica jest taka, że tam to możesz zmyć, ale no jeżeli już przyjmujemy formy nakładania czegoś na ciało jako formy brzydoty, no to trochę się to nie klei.
Nazwijmy go Jerzy Domestos.
O, pewnie Jerzy.
Więc jeśli jesteś kobietą i chcesz sobie zrobić tatuaż, najpierw list. Drogi panie Jerzy Domestosie, czy ja mogę zrobić sobie taki tatuaż i taki? Jeśli on wyrazi zgodę, prawdopodobnie nie, ale spróbować trzeba. Dopiero wtedy robisz tatuaż. Takie są zasady. Ale dobra, on tak pierdzielił 7 minut. Ja nie będę wam tego robił, bo Szkoda życia, naprawdę szkoda życia, a jeszcze trochę trzeba obejrzeć dzisiaj, więc idziemy dalej.
Niedorzeczne rzeczy, na które zwracam uwagę podczas spotykania się z kimś. Jaki ma telefon i jak trzyma ten telefon, jak
Oj dobra, to są rage baity.
operuje, jakby to
Mhm, czyli poniżej iPhone'a nie schodzi.
spotykanie się z osobą, która nie ma iPhone'a.
<laughs> No wiedziałem. No oczywiście, no w Polsce iPhone to wyraz luksusu, nie? Oczywiście, no wiadomo, że tak.
Po prostu odejmuje, wszystko odejmuje. Jak ktoś nie ma iPhone'a,
No ale ona myśli przyszłościowo. Jak będziecie sobie wysyłać pliki, jak nie airdropem? Bluetoothem?
Czy w ogóle wydaje mi się, że tego typu typiary powinny precyzować, że chodzi o najnowszego iPhone'a? Bo wiecie, posiadanie jakiegoś starego iPhone'a to nie jest wielkie wyzwanie życiowe, nie? Ale wymienianie go co roku na kolejny model, który nic nie wnosi, bo w poprzednim wprowadzono aktualizację, którego mulą, no to to jest inna sprawa, nie?
Jak jacyś jaskiniowcy? I jak będziecie do siebie dzwonić? To akurat zły przykład.
buty. Tak, nie mogłabym się spotykać z osobą, która nie ma butów, które mi się podobają. Jakby,
Sorry kolego, no nic z tego nie będzie.
rozumiecie? Nie nosi sobie jakichś Jordanków. Jakby naprawdę. Jakby naprawdę. Noszenie plecaka na spotkania. Nie, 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 nie. No to po prostu nie. Człowieku, co ty niby w tym plecaku nosisz? Chcesz mnie zanożować?
No plecaki słyną głównie z tego, że
Dla mnie plecak to jest dla mnie taka torebka. Ja lubię chodzić z plecakiem, bo ja tam sobie zawsze dużo rzeczy trzymam. I jakieś, wiecie, tam, a to jakieś klucze, a to jakąś wodę se wezmę do picia, a to portfel i nie masz wtedy tak, że w kieszeni ci tam ciąży i ten, bo wiadomo, wypchany pęgą, wiadomo, że tak. Nie, tak plecak jest wygodny, kurwa.
nosi się w nich noże.
<laughs>
Nawet sama nazwa, prawda? Plecak. No wzięła się od pleców.
To miecz, nie do miecza nie noszę. Ale już maczeta by weszła.
To można wbić w plecy nóż.
Jak spotykacie gościa na lotnisku i z jednej strony jest on czysto, ale ma mega naładowany plecak.
Nie.
Ciekawe, czemu jakiś gość ma na lotnisku zapakowany cały plecak.
No chyba, że kasą.
Być może był tam z wycieczką szkolną i oglądali lotnisko. Nic innego nie wymyślę.
W jaki sposób się poruszasz? Ja nie mówię tylko o chodzeniu, ja mówię o
Ja nie biorę na poważnie wypowiedzi, bo to jest typowy taki rage bait. No dużo jest takich profili. Są takie profile, które masz dylemat, czy to jest rage bait, czy to jakaś skrzywdzona kobieta, która jest na poziomie jakiegoś red pillowca i próbuje ci pokazać, że wszyscy mężczyźni to zło. Nie? No i tak się zastanawiasz, czy ona w to wierzy, nie wierzy, ale to jest ewidentny rage bait akurat.
całym movemencie. Osoby, które mają movement, są po prostu tak nieatrakcyjne. Na zasadzie to jak wysuwa krzesło, to jak otwiera drzwi, to czy coś mu spada, jakby Jezus Maria, to jak coś podnosi na przykład.
I wyobraźcie sobie, macie tego iPhone'a, macie te Jordanki, nie macie plecaka, ale coś wam spada. Ja pierdolę.
I dochodzi do próby.
<laughs> Oj. A to jest taki ziomek, on mi się co jakiś czas podpowiada na TikToku, który właśnie mowę ciała niby tam analizuje. Znaczy nie, że analizuje mowę ciała, tylko wiesz, jakieś gesty przywódców, kurwa. Jak chcesz wyjść na Sigmę, to siadaj tak i tak. Jak siada leszcz, a jak siada kurwa prawdziwy władca dżungli, nie? I takie rzeczy wyskakują. Czy ma nogi razem, czy rozłożone? Czy się opiera tak, czy się opiera tak? Jakieś gesty siły <laughs> i coś tam.
Poszła. Nic z tego nie będzie.
No niestety.
No to skoro tu nam nie wyszło, to jedziemy dalej. Może coś poczytamy? Onet na przykład. Zdradziłam męża w walentynki. To był mój najlepszy prezent.
O Jezus Maria, na Onecie to regularnie jakieś takie... Oni mają jakąś taką misję w tym.
Okej. Tak, zdradziłam. To już inny artykuł. Bo chciałam poczuć, że jeszcze żyję. Okej.
Oj, biedna.
Okay. Zdradziłam męża i tego nie żałuję. Ale żałuję, że się mu do tego przyznałam.
I okej. I okej.
To jest taka nudna playlista, ciągle to samo, może inaczej byśmy zrobili. Onet, nie zdradziłam męża. Nigdy nie zdradziłam swojego męża. O, teraz żałuję tego najbardziej.
<laughs> Kurde, to ten sam tytuł, tylko odwrócony. Oni jakiś generator mają tam.
O, a dalej, dalej. Nie, nie zdradziłam wtedy męża. O, a powinnam była.
<laughs> No tak, no.
I dziś żałuję tego najbardziej.
<laughs>
Nie wiem, no.
No tak.
<laughs> Ja rozumiem, że różne są historie w ludzkim życiu, ale powiem tak, napastliwość Onetu tego typu artykułami zaczyna być dość niepokojąca moim zdaniem.
<laughs>
I nie wiem, po co oni to robią, ale mogliby przestać.
No może się klika, nie? Może się to klika.
To nie randka. Jeżeli jakiś mężczyzna zaprasza cię na spacer, uszanuj się.
O Jezu, to ktoś mnie oznaczył pod jakimś jej postem i oglądałem. Coś, jakiś mężczyzna 50 na 50 czy coś takiego.
Proszę i nie idź. Na spacer, na randkę to możesz iść ze swoim mężem, jak jesteście 3 lata po ślubie i macie ochotę razem pospacerować. To nie jest randka, to wtedy jest wyjście wspólne.
Hej, chcesz iść na spacer?
My jesteśmy małżeństwem dopiero rok. 2 lata jeszcze trzeba poczekać.
Jeśli dwie osoby chcą iść na randkę na spacer, jedna mówi super pomysł, a druga mówi tak, fajny pomysł, to nie. Co to
Ale ja uważam, że to spaczenie zachodzi dużo wcześniej. To znaczy, jeżeli laska rozkminia ziomka, który zaproponował spacer pod kątem tego, czy to jest do parku, czy do kawiarni i rozpatruje to w sensie inwestycji, to znaczy, czy on wydał lub nie wydał na nią kasę, no to to już jest Więc ja uważam, że spacer jest zajebisty i uważam, że spacer jest zajebisty dla obu stron, bo każdy może czuć się swobodnie, w dowolnym momencie zakończyć to spotkanie. Jest to miejsce publiczne, więc zasadniczo też, no chyba, że nie wiem, pójdziesz na jakieś k***a pole czy do lasu, no to wiadomo, ale jak się mówią spacer, park, tak, inni ludzie dookoła itp. Więc uważam, że tak jest to maksymalnie komfortowe, można swobodnie pogadać, tym samym poznać się w jakiś sposób i tak dalej. Nie potrzeba tam pieniędzy. No.
Kogokolwiek obchodzi, że wy macie na to ochotę. Siedzieć, słuchać internetu, notować. Albo, albo. Albo chcecie być w związku, albo jest z was jakiś Robert Korzeniowski.
Robert Korzeniowski po raz drugi mistrzem olimpijskim.
Decyzja. Teraz. Dobra, chodźmy dalej, bo teraz będę musiał przeprowadzić bardzo poważne obliczenia.
Jestem rocznik 08, mam 17 lat.
Jak byś opisał swój rocznik?
Oho.
Jak mój rocznik wygląda tak, że na takich imprezach jak te, to nieraz jest tak, że można przyjść sobie i na przykład, nie wiem jak tam chłopaki, ale dziewczyny to wiem, że można kurwa, jeden chłopak w trakcie takiej imprezy i 10 przelizać, przemacać cokolwiek kurwa, z naszego rocznika, więc moim zdaniem to jest chuj, a nie rocznik. Są same nie wypowiadam się na temat chłopaków, no bo nie wiem jak tam wygląda.
Coś mi się
<laughs> Ale pozytywny przekaz leci, no.
nie zgadza w tej historii, szczerze mówiąc. Trzeba to dokładnie rozpisać.
Jest sobie Wojciech Taboret
Lubię nadawać wymyślone imiona i nazwiska.
i on na imprezie całował się z jedną, drugą, trzecią, czwartą, piątą, szóstą, siódmą, ósmą, dziewiątą i dziesiątą dziewczyną. To dlaczego w tej historii to Wojciech Taboret nie uchodzi za tego rozwiązłego, tylko te 10 pojedynczych dziewczyn?
Mhm.
Przecież to trochę bez sensu. Może dla którejś z nich Wojciech Taboret był tym jedynym, a on tego nie docenił, więc wińmy, jeśli kogoś chcemy winić, Wojciecha Taboreta.
Ale doceniam obiektywizm w tym wszystkim.
Nie wypowiadam się na temat chłopaków, no bo nie wiem jak tam wygląda.
No, w sumie wie, jak wygląda. Nieważne.
Empower! Idźmy dalej.
I mężczyźni budowali kiedyś coś takiego. A teraz
Tu mamy przykład.
Widzieliście gościa? Robi sobie zdjęcie. Nieprawdopodobne, jak niektórzy mają tupet.
I to jest skandal.
Powinien w tym momencie być na budowie. To po pierwsze. Po drugie, na tej budowie najlepiej, żeby budował koloseum. Obecnie jest bardzo przydatne budowanie koloseów. Nawet się mówi, koloseum to współczesne osiedle mieszkaniowe. A co jeśli ten pan zrobił sobie zdjęcie, co jest oczywistym skandalem, hańbą, wstydem, kompromitacją,
To jest żenujące.
ale jest na przykład budowlańcem I zbudował kiedyś coś? Albo zaprojektował
No, powiedzmy, że współczesnym odpowiednikiem byłoby, załóżmy, wybudowanie własnej chaty, nie? W teorii, można by tak było powiedzieć, że wiesz, cegła po cegle i na przykład samemu dom stawiasz. Wybudowanie własnego domu własnymi rękoma to takie współczesne postawienie koloseum.
coś do zbudowania? Nie wiadomo, ale nagrać go z przyczajki i wrzucić do neta. Super! I off topic właśnie, jak łatwo w dzisiejszych czasach być wrzuconym do internetu, kiedy sobie tego nie życzysz, po prostu przechodzisz albo coś robisz i nawet nikt ci nie bluruje twarzy. To jest moim zdaniem minimum, co trzeba zrobić. Tutaj na przykład ktoś kręci relację i jest oburzony, że ktoś przechodzi mu w kadrze, bo przypominam, on <laughs> kręci relację na swojego Instagrama i jak śmiesz tutaj w ogóle chodzić, gościu. Jak ten śmieć śmie śmieć. No dobra, ale zostawmy
Oj, to wiecie, jaki on powinien content skomentować? Z siłowni nagrania. Oj, to też by miał dużo. Oburzone laski, że ktoś im w kadr wchodzi, jak tak można, przecież one mają właśnie sesję zdjęciową albo jakieś w przebieralniach nagrania. O panie.
randomów. Przejdźmy do prawdziwego autorytetu.
Julia Wieniawa powiedziała ostatnio, że nie może znaleźć chłopaka i powiem wam dlaczego. Ja jako facet, który zbudował w życiu 8 milionowych firm, mam 5 mieszkań na wynajem, jestem generalnie ustawiony, chcę kobietę, która przede wszystkim jak wejdzie do mojego życia, będzie w stanie być za mnie wdzięczna. I jak wracam do domu, to ja chcę spokój, harmonię, kobiecą energię, kogoś, kto nie będzie miał swojego zdania i będzie się ze mną kłócił, będzie jeszcze dla mnie wyzwaniem i będzie pyskaty, tylko kogoś, kto doceni to, co ja...
To nie wiem, może psa se kupi?
I wejdzie taka osoba do mojego życia i będzie królową, tak jak teraz jest Patty. Te dziewczyny chcą facetów i im się wydaje, że z racji tego, że one są na tym poziomie, to one zasługują na takich facetów na tym poziomie. Ale to, co ty chcesz, nie ma znaczenia. Ma znaczenie to, co chcą faceci wysokiej jakości.
Drogie panie, macie szczęście, że Kamil Bełz jest zajęty. To jest w końcu postać pomnikowa, wielka. I jeśli on hipotetycznie chciałby dziewczynę, to taką, która będzie milczeć. To taką, która będzie się po prostu cieszyć wielkością Kamila. Patrzeć na niego, jaki on jest wspaniały.
Oddaj.
I tyle. Niewiele więcej. Nie ma potrzeby. Kamil już sam swoją wielkością ogarnia wszystko. To jest przecież milioner. On założył 8 milionowych biznesów i ma 5 mieszkań. Skąd to wiem? No jakoś się domyśliłem.
Ja 8 Różnych milionowych firm. Dlatego otworzyłem 8 biznesów. Kup sobie tak jak ja w prawdziwym życiu 5 mieszkań na wynajem. 5 mieszkań na wynajem, a ja otworzyłem 8
Dobra, ale przynajmniej jest spójny w przekazie. Mogło być tak, że raz powie, że ma 8, raz 10.
milionowych biznesów. 8 milionowych firm i ja mam 5 mieszkań na wynajem. 8 razy udało mi się otworzyć biznes, który mam dzisiaj 5 mieszkań na wynajem. Otworzyłem te 8 firm.
Mam nadzieję, że wszyscy mu wierzą.
8 razy wygenerowałem minimum 1 000 000 złotych sprzedaży.
Czy to dziwne, że on musi to powtarzać w każdym filmie? Nie. A skądże? A czy to dziwne, że on pod wieloma swoimi filmami musi naganiać na kursy online?
Ja ci wysyłam darmowy kurs. Do zobaczenia
No tak, musieliśmy skręcić w tę furtkę.
na kursie. Skomentuj chcę i dostaniesz 60 minut z milionerem za darmo ze mną.
Wow! Gdzie to jest? Daj linka. Szybko.
Nie.
Czai? 60 minut z milionerem można pogadać. 8 milionowych biznesów otworzył. Kumasz? Ma 5 mieszkań i można z nim pogadać.
Ale idźmy dalej.
Zabierasz na randki dziewczyny do kina, na wyjazd w góry, chodzisz z nimi na jakieś atrakcje, to natychmiast przestań to robić. Kobiety kompletnie nie będą cię szanowały za to, kim ona jest, żebyś miał jej oferować takie atrakcje. Jak już prześpicie się ze sobą, to wtedy możesz zabierać ją na jakieś atrakcje i tak dalej.
To jest
No tak, bo to transakcja wiązana, no nie?
słynny coach podrywu męski skill. Nie potrafię tego powiedzieć
Znaczy, ja mi się wydaje, że tego typu osoby to one nie szukają relacji, tylko
inaczej. To znaczy, jak mówię męski
To naprawdę trzeba o tym TikToki nagrywać?
skill, to od razu mi tak ręce chodzą. Nie wiem, dlaczego tak jest. W każdym razie on może mieć dużo racji. W końcu zobaczcie na jego CV.
Najpiękniejsze, najbardziej gorące kobiety na tym świecie lgną do mnie jak szpilki do magnesu i błagają o to, żebym zaciągnął je do łóżka. Jestem panem. Jestem królem. Zadawanie się z wieloma kobietami jednocześnie to twój obowiązek.
No, tutaj na czacie jest wiele kobiet. Mam nadzieję, że się tam trzymacie na tych fotelach. <laughs> Jeszcze dajecie radę wysiedzieć.
Także drogie panie, jeśli chcecie iść z nim na melanie, nie no, kto mi uwierzy, że ktoś chce iść na melanie? Nikt nie chce iść na melanie. Jeśli chcecie iść z nim do kina, no to najpierw trzeba zrobić coś innego. A czy warto? No to już piszcie w komentarzach. Warto. No. Już lecą. Słuchajcie, udało się. Mamy te wszystkie randki z głowy. Jesteśmy już w związku. Mamy dziecko i bonusowy ekspert dla Was.
Nie, co ty? Już?
Sharenting, znany temat. I ekspert wyjaśnia.
Bo ja chyba wiem, gdzie zmierzamy.
Jeszcze to w obszernym fragmencie, bo żeby tutaj nie zdurnieć po drodze, nie można tego szatkować na drobniejsze części.
Mamy taki scenariusz.
<laughs>
Mamy dwójkę dzieci. Jedno, które dorastało w świecie cyfrowym i jedno, którego wizerunku w świecie cyfrowym nie ma. Powstaje zmontowany przez AI materiał na temat dziecka z imienia i nazwiska, bo powiedzmy, że są to dzieci osób publicznych. Któremu dziecku będzie łatwiej obronić się z tego, że jest to nieprawda? Temu, które relacjonuje swoje życie i każdy wie, jak jego życie wygląda, jak wygląda w różnych sytuacjach, jak z różnych stron wygląda jego wizerunek, czy temu, którego wizerunku nie ma? No oczywiście, łatwiej jest ukraść tożsamość dziecku, którego jeszcze wizerunku nie ma.
To wszystko miałoby nieco więcej sensu, gdyby odbyło się w innej scenerii. To jest tak bardzo bez sensu, że to jest w pewien sposób imponujące.
Łatwiej jest ukraść tożsamość dziecku, którego jeszcze wizerunku nie ma.
Czy mógłby mi ktoś ukraść Porsche? Co prawda nie mam Porsche, więc ktoś może mi je ukraść, bo go nie mam. I jak mi już ktoś ukradnie, to ja mogę zgłosić, że mi ukradł i mi zwrócą i będę miał, a nie miałem.
O Jezu.
Scenariusz. Młody Antek nie ma swojego wizerunku w sieci, ale mu go kradną i udają, że Antek w wieku 3 lat napada na banki i okrada emerytki, wyrywa im torebki. Co ma zrobić Antek? Przecież nikt nie wie, jak on wygląda, dlatego mu ukradli tą tożsamość, bo nikt nie wie, jak on wygląda. A tamten Tomek, wszyscy wiedzą, jak on wygląda, to mu nikt nie ukradł. Co robić? Niebezpieczeństwo w sieci. Pan się pomylił. Moim zdaniem pan się pomylił. To jest wybitny fikołek, wybitny, ale teraz są igrzyska zimowe. Tam raczej nie ma fikołków. Na igrzyskach letnich tak. Na luzie by pan się zakwalifikował, ale forma ewidentnie przyszła za szybko. Troszkę trzeba to lepiej wykalibrować i wrócić z tą teorią, może jeszcze ją lekko doprawić, na igrzyska letnie. Medal dla Polski murowany. Oczywiście złoty.
Jest medal, ale myślę, że jest złoto!
To tyle na dzisiaj. Dziękuję bardzo. Życzę Wam
Fajne, fajne. Jestem fanem tego kontentu. Dobrze się bawię to oglądając, szczerze mówiąc. Nawet śmiechłem.